Cześć, mam na imię Jola i witam Was ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was schabowy, flaki i bigos. Żartowałam. Dzisiaj ugotuję dla Was danie kuchni meksykańskiej, czyli chili con carne. Szkoda, że rzadko gości na polskich stołach, bo nie dość, że jest to danie szybkie do przygotowania, pyszne, to jeszcze można je serwować na wiele różnych sposobów. A na jakie? Zaraz Wam powiem. Zapraszam.
Jak widzicie, nie jest to szczególnie skomplikowane danie. Generalnie serwuje się je z nachosami, kwaśną śmietaną i z ryżem, ale ja lubię serwować je również z makaronem, naleśnikiem czy tortillą. Dzięki za dzisiaj i jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcjach i udostępnieniach, a my standardowo widzimy się w przyszły poniedziałek o godzinie osiemnastej. Cześć!